Hejka, chomiczki! Jak istotne w zarabianiu jest posiadanie edukacji finansowej? Niektórzy twierdzą, że można znać całą teorię, a mimo to nie potrafić jej zastosować. Znalazłem dla Was dzisiaj filmik zawierający przemyślenia na ten właśnie temat. Posłuchajmy.
I have been through Financial Peace University a couple times.
Kilkakrotnie zapisywałam się na Uniwersytet Finansowego Spokoju.
I had intended to use some of forty-five thousand dollars I had saved to get a new vehicle.
Miałam w banku czterdzieści pięć tysięcy dolarów i chciałam wykorzystać przynajmniej część tych oszczędności, żeby kupić samochód.
Long story short, what I ended up with was um, an auto loan of about forty-one thousand dollars at three point nine nine percent interest.
Skończyło się na tym, że wzięłam pożyczkę na czterdzieści jeden tysięcy, oprocentowaną na prawie cztery procent.
And that was by mistake. I know I can get a better rate than that. So I'm trying to get in to um, refinance that auto loan.
I to był błąd. Wiem, że mogę dostać lepsze warunki, więc staram się pierwszą pożyczkę zrefinansować.
But then my questions come in, is that really, like, what should I do with this forty-five thousand dollars I have?
Ale co w takim razie powinnam zrobić z oszczędnościami? Czasami chcemy mieć wszystko i to od razu. Tak bardzo, że jesteśmy skłonni porzucić edukację dla fajnego samochodu. Cóż, historię już znamy, więc teraz przejdźmy do obiecanej porady od eksperta. Powinnaś zapisać się z powrotem na ten kurs.
I guess you're gonna have to jump back through Financial Peace University.
Niepotrzebnie zrezygnowałaś. Skończ cały program i dopiero wtedy możemy pogadać. W tym przypadku całkowicie zgadzam się z ekspertem. Lepiej przyłożyć się do nauki, nawet jeśli oznacza to jeżdżenie metrem przez kilka lat. Później, dzięki swojej inteligencji i nowo nabytej wiedzy, nie tylko kupicie samochód, a będziecie latać własnym samolotem. Trzeba inwestować w swoją przyszłość. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia.